No to lecimy. Trzecia pięćdziesiątka gier na PlayStation mm, trójeczkę. I po kolei Naughty Bear. Coś ala G T A z pluszowymi misiakami. Gdzie biegamy takim pluszowym misiakiem i robimy psikusy. Teoretycznie psikusy zabijamy inne misiaki. Dobra, kolejny tytuł Call of Duty Black Ops dwa. Komplecik. No tak jak mówiłem, kampania, multiplayer, nietyknięty. Kolejny tytuł Fallout trójka. Ja mówiłem, że się na Falloutie bardzo zawiodłem. Dla mnie była za łatwa, strasznie za łatwa. <clears throat> Kolejny tytuł N B A dwa K jedenaście, to kupiłem w jakimś komplecie. W gry sportowe nie gram, więc, więc jest tylko do kolekcji. Kolejny tytuł Enemy Front od C I Games. To był chyba polski deweloper, gierka w klimatach drugiej wojny światowej, jak była bardzo mocna posłucha na tego typu gry, aczkolwiek tytuł mocno średni. Kolejny tytuł Test Drive Unlimited, dwójeczka. Bardzo fajne wyścigi, które się dzieją na wyspie. Tutaj jeszcze kupujemy ciuchy, jakieś tam domy, auta, takie cuda od Atari. Kolejny tytuł Def Jam Icon, czyli bijatyka gangusami, raperami. E, chyba tu mamy nawet tych prawdziwych, że tak powiem, raperów. Kolejny tytuł, no to z sagi Resistance. Tu akurat jest druga część. W sumie bardzo fajny tytuł. Cały przeszedłem. O, kolejny tytuł X COM Enemy White. To jest z dodatkiem właśnie, gdzie gramy tymi jakby takimi naszymi żołnierzami, których przerabiamy na, na takie egzoszkielety. Także tytuł bardzo fajny. Długo na niego polowałem, a ogólnie gierkę ogra-, ograłem. Fenomenalna. No. Tutaj to już jest w ogóle sztosik. Demon Souls. To jest wydanie chyba, jedno miałem koreańskie, jedno miałem komplecik tutaj. A jedno miałem w ogóle, e, z dwóch rynków, bo tu widzimy to wydanie. I mam jeszcze takie wydanie z czerwoną okładką. Akurat jestem fanem, także to kupiłem chyba za piętnaście złotych, gdzie gra już na Lego. Wtedy chodziła po, po, po stówie. Tu nawet jest, no, piętnaście złotych dałem. Także to wyhaczyłem, ktoś nie wiedział, co sprzedaje. <clears throat> Kolejny tytuł to w Biedrze kupiłem, Saint Seiya Brave Soul od Bandai Namco na podstawie animy. Jak ktoś e, oglądał R T L siedem, Rycerze Zodiaku to się u nas chyba nazywało. I to jest na podstawie tej animy. Taka chodzona bijatyka, można powiedzieć. Kolejny tytuł to jedna ze startowych gier od Ninja. Heavenly Sword. Jak ten tytuł wyszedł, całkiem fajnie wyglądał. On tam się charakteryzował dużą ilością przeciwników na ekranie.
I tu mamy klasyka H D, trzy części Tomb Raidera zremasterowane na Playa. One wychodziły na P C, na Playa dwa, to chyba jeszcze była ta wersja Anniversary. To jest też fajny zakup. Kolejny tytuł Hunted Demon Forge od Bethesdy. Taka chodzona siekanka. Chodzimy gościem z mieczem i laską z łukiem. Tytuł przeszedłem, szału nie robił. No i kolejny tytuł, składanka też z PlayStation dwa, trzy części Devil May Cry H D z książeczką, komplecik. Też kolekcjonerski fajny sztosik. Kolejny zestaw H D. Na Playa trójkę wychodziło tego masa i tutaj mamy dwie części God of War'a i chyba to były dwie części z P S P zremasterowane. Kolejna gra Bionic Commando od Capcomu. Też kiedyś, że tak powiem, nowe wydanie starej gierki. Też bardzo mi się tytuł podobał. Ogólnie był, dostał średnie ceny, ale mi się go, w niego grało bardzo zacnie. Kolejny tytuł Final Fantasy trzynaście. To chyba było pierwsze wydanie Final Fantasy, które wyszło na nową generację, czyli na Playa trójkę. I ogólnie tytuł całkiem udany, przeszedłem. Początek gry jest mocno korytarzowy, dopiero pod koniec gry się robi taki otwarty świat. No i tu mamy Final Fantasy Lightning Return. Trzynastka też, gdzie gramy samą, samą, nie pamiętam, jak ona się już nazywała, Lightning chyba. Jeszcze nie rozpakowałem, w tą część nie grałem. Zresztą ona była słabo oceniana z uwagi na, tam mieliśmy też ogranicznik czasowy, jak graliśmy w ten tytuł. Kolejny tytuł Medal of Honor. I tu mieliśmy dodatek od razu, zawierał Frontline'a. Mogliśmy sobie pobrać i zagrać. Też fajna gierka. Kolejny tytuł Blur od Activision. Akurat to jest ścigałka, gdzie ścigamy się prawdziwymi samochodami, prawdziwe modele marki, ale cała, całość jest w klimatach takiego Mario Karta, gdzie zbieramy power-upy. Możemy strzelać do tych samochodów. Fajny tytuł. W koopie na cztery osoby. Świetnie się gra. F jeden, no to co tu powiedzieć, Formuła jeden z dwa tysiące dziesiątego roku. I kolejny tytuł, też taka troszkę chyba rzadkość, Knight Contract od Bandai Namco, gdzie gramy nieumarłym chyba w rycerzem jakimś takim i chronimy tą wiedźmę, która nas zaczarowała. Coś takiego. Gierkę przeszedłem, fajni bossowie, staroszkolny klimat, fajna gierka. Kolejny tytuł Battlefield cztery, on też wyszedł na, na Playa cztery. Ogólnie bardzo dobra część Battlefielda.
<clears throat> Kolejny tytuł Children of Eden. No to taka dziwaczna gierka na Move'a od, od Ubisoftu, jeszcze z obsługą trzy D. Też trochę pograłem, nawet nie wiem, jak daleko zaszedłem. Kolejny platformer z Wii. On był wydany pierwotnie, potem wyszedł na, na trójkę. I mamy chyba jeszcze wersję H D, taką już całkiem na czwórkę. Fajny platformer, kolorujemy świat. Viking Battle of... Co to było? Asgard. I tytuł ogólnie bardzo fajny. Dowodzimy takimi jakby wojskami wikingów, aczkolwiek tytuł potrafił tak chrupać na Playu trójce, spadki klatek były niesamowite. Need for Speed Shift dwa Unleashed. Nie wiem, czy to mam... A, to nie, to mam puste pudełko, czyli mam gdzieś mi, mam wolne pudełko, to muszę z boku odłożyć, bo tam chyba był wcześniej Need for Speed. Un-, Uncharted jedyneczka, czyli pierwsze przygody Nathana Drake'a, w których wszystko się zaczęło. Tytuł do tej pory się broni. Flashpoint Dragon Rising, też miałem tam wcześniej, pokazywałem inną część Retriever tego Flashpointa, bardzo militarna gierka, nastawiona na taką, na realizm, że od jednego strzału możemy zginąć. Kolejny tytuł Army of Two, Devil Cartel. Niby mówiono tutaj, takie opinie były, że jest najgorszą częścią. Mi się w nią bardzo dobrze grało. Zarówno w dwójkę i w tą, i w trójkę równie dobrze mi się grało jak... Także bardzo fajny tytuł. Łącznie są trzy części. Jedynka, dwójka i Devil's Cartel jako trójka. I tutaj mamy Overlorda, drugą część, gdzie sterujemy złym lordem i kierujemy tymi minionkami. Oni tam mają swoje różne kolory, każdy z nich jakieś mają inne zadania. Też bardzo fajny tytuł. Inversion, no to takie nieudane klony Gears of War z odwróconą grawitacją. Okładka taka z boku. Do tego pistolety bardzo przypominające złudzeniem te lancery z, z Gearsów. Ogólnie słaby tytuł. Deus Ex Human Revolution, Bunt Ludzkości. Bardzo fajna gra. Przeszedłem całą, bardzo mi się podobała. Także warto ograć nią. Fracture, jedna z pierwszych gier, jakie grałem też na, na Playu trójce. Ona się charakteryzowała tym, że mieliśmy broń, która e, modyfikowała teren, czyli mogliśmy robić górki, wzniesienia, jakieś doły. E, ogólnie tylko tym się charakteryzowała. Tak, to to zwykła strzelanka T P P. Kolejny tytuł, no to pierwszy chyba S S X-ów na, na Playa trójkę. Już nie robił takiego szału jak, jak te wcześniejsze części na Playa dwójkę od E A Sports, ale ogólnie jak ktoś lubi snowboard, fajny tytuł. <clears throat> Kolejny Ratchet i Clank Nexus, też kolejna część Ratcheta na trójkę. Ogólnie bardzo fajna. Tutaj seria się charakteryzuje właśnie tymi szalonymi brońmi.
Kolejny tytuł Asura Wrath, też dosyć rzadki tytuł od Capcomu. I taka charakterystyczna rozgrywka jest, która się praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach z Quick Time Eventów składa. Ale gierka, gierkę przeszedłem, no jest unikatowa po prostu. Kolejny tytuł Apache Air Assault, czyli helikopterki, akurat w to nie grałem. Kupiłem do kolekcji, że tak powiem, też całkiem fajny tytuł. Rzadkość już teraz takie gry z helikopterami. I teraz kolejna kolekcja H D. Mamy tutaj pierwszą i jeszcze mówię pierwszą, nie, drugą i trzecią część Silent Hilla w wersji H D. One wcześniej wyszły tylko na PlayStation dwa. Tam nie wiem, czy na Xbox jakieś tam wychodziły, nie pamiętam. Kolejny tytuł Full Auto Battle Line od Segi. Wyścigi z samochodami, strzelamy się. Arkadówka typowa z rozwałką. Też fajny tytuł. Heroes over Europe, no to tu mamy też od Ubisoftu taka typowa arkade'owa strzelanka, też całą przeszedłem, bardzo dobrze się przy tym tytule bawiłem, bardzo mi się podobał. FIFA jedenaście, no FIFA jak to FIFA, nie grałem. Kolejny Uncharted dwa po polsku z Nathanem, według, według większości jedna z najlepszych części, no oprócz tej na czwórkę, ale z trylogii jedynki, dwójki, trójki to ta jest uznawana za najlepszą. I tu mamy sztosik, Red Dead Redemption, gra, którą, gra, którą nam e, zazdrościli pececiarze, potem dopiero wyszła. Dobra, co tu mamy? Classic H D, Ico i Shadow of Colossus to wydanie z gier z Playa dwa też. Shadow of Colossus wyszedł już na, też w wersji remake'u kompletnego na, na czwórkę. Ico nie wyszło. Też rzadka gra na Playa dwa. Obydwie są bardzo rzadkie na Playa dwa. Little Big Planet, czyli już kultowe maskotki od, od, od Sony. Też jak to wyszło, to było coś nowego, bardzo fajna gra. Kolejny tytuł, poboczna odsłona Metal Gear Solid. Tu mamy gramy Raidenem, ona była ta reklamowana ta gra tym, że możemy siekać tam przeciwników na, na, na kawałki. I rzeczywiście tam była reklama takie, jak, jak ten nasz Raiden ciął arbuza w kawałki. Całkiem fajny tytuł, ograłem. Był też w plusie. I tutaj mamy Skate'a trójkę, trzecia odsłona, nastawiona na, na właśnie grę w kooperacji z innymi zawodnikami. Tam też co do tej gry jest ciekawa historia, bo robili mm, nie dodruk, tylko wytłaczali płyty dodatkowe i sprzedawali, wróciła do sprzedaży, jak PewDiePie zrobił jakąś tam filmik z tej, z tej gry i tak się nagle zrobiło zainteresowanie tą grą, że musieli ją... I to było długo po premierze, także taki newsik.
No i Dragon's Dogma Dark Arisen z dodatkiem, tak jak mówiłem, mam to też na Playa czwórkę. Przechodziłem całą podstawkę na, na trójce, bardzo fajny R P G. Wyszedł też długo później po, na pecety i warto zagrać, naprawdę unikatowa gierka. No i to by była trzecia pięćdziesiątka.